Jest przygotowana druga. Czekajcie, zróbmy teraz e, ten romantyczny nastrój. Odłożymy to. Muszla. Nie ma muszli. Przygotowanie do romantycznej kolacji.
No co, deszczyk pada.
Pie- Pada deszczyk, słuchajcie, ale taki, taki fajny, niewielki. Tak, słyszycie? Dobra.
Cieplusieńko jest.
Ciepło jest, rewelacja. Mm.
A taki...
Ale cytrynka pachnie. Joanna coś chciała chyba powiedzieć, ale...
No facet normalnie. Dlaczego tak kroisz cebulę?
A jak?
E, cytrynę.
A jak? I teraz sama jesteś na pół na pół.
No na pół i na pół i na pół. A nie po, a po, a nie po kawałeczku tak ciach, ciach.
Nie tak, uważaj, trzymam nóż. <laughs> Się ze mną nie dyskutuje. Ale nie mamy, nic nie dałaś do tej cytryny.
No dobra, czekaj, przyniosę. No, ale to między między miało być.
Ale piękna. Przygotowuję. Cudownie ona pachnie. Taka fajniejsza cytrynka, nie ta z siatki. Joanna mówi, a nie ma różnicy. Jest, jest. Mm.
Proszę.
Dziękuję. Ten duży talerz.
Mm. Mężu, jak ty romantycznie to robisz.
Przygotowuję tutaj kolację romantyczną.
Ja tu glony porozkładam, dobra? Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Weź glony. Nie, no bo to one pewnie z piaskiem są może.
Nie są z piaskiem, ładnie wyglądają.
No może są.
Nie są. Zobacz, jak ładnie.
Dobra, trzeba je otworzyć.
Nie otwieraj.
Wiecie co, ale ona jest, ja nie wiem jak ją otworzyć, naprawdę. Wszyscy twierdzą, że to jest tak proste.
Nie, e.
Co nie?
Nie!
Co?
Ściere, przez ściereczkę, bo się pozacinasz zaraz.
Dlaczego? A myślisz, że przez ścierkę to się nie pozacinam?
Oczywiście, że nie.
Ale się pozacinam.
I nie od tego końca.
Jak nie? A od tego.
Złóż ściereczkę na pół.
No tu to nie znajdę w ogóle, gdzie ja mam ten.
Bo ty ślepy jesteś. Weź ta od...
Nie ślepy.
<laughs>
Cicho być.
A dlaczego tym nożem? Łamiesz ten nóż tym nożem.
No tym to na pewno tego nie otworzę, bo muszę tu...
No właśnie tak.
No... No...
Raz tak, raz tak.
Nie tak, raz tak, raz tak, bo się już wykruszyła.
No to nie przeszkadza, że się wykruszyło.
No ale to trzeba gdzieś tu włożyć.
Nie podchodź do tego siłowo.
Nie no, ja to...
Z uczuciem. I dlatego niebo jest ostry.
O!
O, widzisz.
O, otworzyłem.
Widzisz? Pokaż, jak ładnie otworzyłeś.
Słuchajcie, otworzyłem.
A się wykucał menda.
Nie, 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 nie słuchajcie jej.
Tutaj cyk, cyk. Już ją odkroję. Zobaczcie, jest.
Pokaż tu do kamerki ładnie.
Zaraz przecież na muszelki nic nie przyniosłaś. Jest otwarta. Aż mi ślinka cieknie, słuchajcie.
Eee,
Nie wiem dlaczego.
ręką tylko zasłonisz.
No ale ją trzeba tutaj, ona się trzyma z drugiej strony. O.
I soczek ci wycieka.
Dobra, pierwsza jest przygotowana.
Czekaj, żeby w oczy nie dostać.
Okazało się to trochę wprawy i tutaj trzeba przeciąć i znowu trzeba ją tam, żeby ona się nie trzymała.
Ręką. Ale pachnie morzem. Morzem pachnie. No to dawaj do końca.
Już przynajmniej po dwie, tak romantycznie.
No masz po sześć.
Nie chciałem nic mówić. Sorry, że zasłaniam, ale muszę ją złapać, bo ona... Ależ ta trzyma. O. Mówią, żeby tu uważać, żeby tego soczku nie wylać.
To mo- woda morska jest.
Dobra. <laughs> Soczek to soczek.
Woda morska jest.
Dobra, jeszcze jedną. Ach.
Walcz, mężu, walcz.
O, jest. Nie wiem, mi się wydaje, że ja tam nasypię tej muszli do środka. I wydaje mi się, że powinniśmy je najpierw opłukać. Ale Joanna mi zabroniła. Się dobrze. No jest mega. Jest przygotowana druga. Czekajcie, zróbmy teraz e, ten romantyczny nastrój. Odłożymy to. Muszli. Nie ma muszli. Lejemy wino. E, nie będziemy wam pokazywać, jakie to wino. Ono sto procent nie pasuje do tego. Pod stół. Wszystko dla... No to może leżeć tu chyba. Teraz musimy cięcie zrobić. Jest wszystko przygotowane i teraz będziemy udawać, że mamy romantyczną... <laughs> Znaczy, no nie, nie, no nie będziemy udawać, ale będziemy udawać, że tego wcześniej nie było. Witamy na naszej kolacji.
Dzisiaj na kolację mamy ostrygi. A więc do dzieła.
Dlaczego wziąłeś najmniejszą?
To przypadek czysty. Czekam na ciebie, bo aż mi ślinka leci.
No to proszę bardzo, proszę, proszę.
No, proszę.
To ja tą drugą mniejszą, czy jak?
Czy możesz wziąć największą? Może ja sobie cytrynki jeszcze więcej, ja lubię dużo cytryny, wiecie. No, tam się palcem nie grzebie. Miało być romantycznie. Wszyscy patrzą.
Dokropię sobie, dokropię. Dokropię sobie.
Czyli tam masz jakiś włos. Widzisz? Jakiś tam wodorostów. No dobrze, to smacznego, kochanie.
To ja może policzę do dziesięciu?
Proszę bardzo, proszę, proszę.
Nie, te, te.
Trochę ona się... No dobra.
Ja już nie chcę więcej.
Druga jest twoja. No i druga dla Joanny. Zaraz wam opowiemy e, nasze odczucia. No to muszelkę mam.
Skrobisz?
No już, już. E, <laughs> jakie są nasze odczucia? No, no zdaje się, znaczy nie, być może na pewno są ludzie, przynajmniej, przynajmniej którzy, którzy mówią, że im to smakuje. Czy nam to smakuje? Absolutnie nie. Słaba konsystencja, smak.
Znaczy nie.
Tragi- nie, smak jest tragiczny.
Inaczej.
No nie oszukujmy się, smak jest tragiczny. Bo to jest...
Cytrynka zabija wszystko.
Nie zabija niczego. Absolutnie niczego nie zabija. E, no to jest tak łyżeczka morskiej wody z, Z posmakiem ryby. I naprawdę nie, nie.
Znaczy nie wiem, czy różnica, jakbym wodorosta zjadła na przykład. Na przykład smak ten sam.
No możesz spróbować oczywiście, podobno są jadalne. E, więc, e, no nie, no. Słuchajcie, no i w ustach jest odór. Odór, odór takiej ryby
Ryby. Morskiej.
morskiej. Nie, nie, nie za świeżej.
Ale one są świeże.
One, tak, one są świeżutkie, tak, oczywiście. Ale to jest nasz drugi raz. Myśleliśmy, że <laughs> drugi raz będzie to <laughs> jakoś nam się przestawi i będzie smacznie. Nie. Dla nas nie jest to smaczne. Pewnie są osoby, które to uwielbiają, aczkolwiek ja bardziej twierdzę, że one tylko tak mówią, <laughs> że to jest takie pyszne, a to nie, to jest słabe. To jest...
Znaczy, walory smakowe powiem tak, że <laughs> nie... Ym, jak ktoś lubi surowe ryby, na przykład.
Nie, to też nie, to nie jest surowa ryba w smaku.
Ym,
No nie oszukujmy się, to nie jest w smaku surowa ryba, tylko to jest taka...
pogryzłeś czy tylko łykłeś?
Łyknąłem, <laughs> a...
A ja pogryzłam.
No.
No i miało.
Nie, ja tą drugą tak troszeczkę tam... Nie, to jest taka ryba niezbyt świeża.
Znaczy liznąć kamień z morza, taki będzie to samo.
Tak. Tak.
Mhm. Okej.
I popić łyżeczką słonej wody i wkropić do tego trochę cytryny.
Okay. Słonej wody.
<laughs> Słuchajcie, nie, widocznie nasze podniebienia nie są <laughs> konesera.
My, może my nie jesteśmy romanti, romantiko w sensie ostrygo
Ko, no. Nie, nie, to nie ma nic wspólnego z romantyko. To po prostu nie jesteśmy koneserami być może takiego jedzenia, ale nie.
w takiej formie.
W takiej formie uważamy, że jest to niesmaczne. Autentycznie. E,
A to my tak uważamy.
tak, to my tak uważamy. Jest to niesmaczne i wiele osób mi mówiło, że to jest, mm, jakie to jest pyszne, smaczne i tak dalej. Jeszcze dodatkowo, dodatkowo afrodyzjak.
Drugi raz próbujemy i
Słuchajcie, trzeba potem umyć dobrze zęby. <laughs> Nie, jaki afrodyzjak, nie no.
nam się odbijało jeszcze po dru- na drugi dzień, po pierwszym razie.
No to po, po pierwszym razie. Nie, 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 nie. Na, to nie jest nasza bajka na pewno. Yy, zrobili, zro, tak, tak, jemy naprawdę sporo owoców morza.
Gdzie lubimy owoce morza.
Praktycznie wszystko prócz tego.
Tak.
Tak, wszystko prócz tego.
Ale przetworzone lubimy. To i też inaczej.
No tak, oczywiście.
Ale sushi też lubimy.
I tak.
Co ciekawe.
I e, na przykład ja jem bardzo dużo rzeczy, które, których większość ludzi powie, że są obrzydliwe.
Tuńczyka na surowo?
Zastanawiam się, czy nie zrobimy takiego tripa jakiegoś właśnie e, jedzeniowego.
No Marcin, Marcin,
I chyba zrobimy. I, i chyba zrobimy. Więc e, dobra, to nam nie podchodzi ab- absolutnie nic.
zapij, zapij to winkiem.
Muszę...
Zapij.
Słuchajcie, nie no, posmak na ustach mi nawet przeszkadza.
Trochę spróbuję to w innej formie zrobić.
Ojej. Zrobimy to. Aha, co ciekawsze, nikt z lokersów tak zwanych, z osób, którzy, które przy tym pracują, które hodują, oczywiście to jest hodowla, nie, nie je tego w tej formie.
Nie wiesz, czy nie.
Wszyscy jedzą to tylko i wyłącznie grillowane lub zapiekane. Nie jedzą tego na surowo, oni się śmieją z nas, że my to jemy na, na, na surowo. I nawet w sklepie, jak poprzednio widzieliście, jak, jak e, pokazywałem wam w gablotach, jak to wygląda i jakie rzeczy są, to te ostrygi są już przygotowane do pieczenia. One są nawet z serem posypane. Więc
Albo z chili.
albo z chili, no nie, tam nie, tam, tam nie, tam są tylko z serem.
Z masłem czosnkowym.
W gablotach są tylko z serem.
Tam są takowe.
I mm, ludzie, którzy się przy tym, tym zajmują, nie jedzą tego na surowo. Zrobiliśmy dla was po dwie sztuki. Wsiorbnęliśmy.
Wsiorbnęliśmy.
A teraz idą, reszta idzie do piekarnika.
Zobaczymy, jak smakują. Bo też nie próbowaliśmy jeszcze. Tego nie próbowaliśmy jeszcze pieczonych.
Pieczonych nie. Będą dobre. No, jak widzicie, <laughs> jedziemy z programem. Grill. <laughs> Aczkolwiek zobaczymy, co wyjdzie z tych e, ostryg e, w piekarniku. No bo tak lokersi to robią. Zobaczymy. Przyprawiliśmy tak jak oni. Tam trochę przypraw, serek i poszły do, do piekarnika. Zobaczymy, czy to będzie smaczne. No, nie chcemy tutaj nikogo <laughs> obrażać, czy to jest tanie, czy to jest drogie, to już nieistotne. Tylko jak to smakuje? Czy to jest smaczne? Czy to jest... Spróbujcie sami. Jeśli próbowaliście, to nam napiszcie w komentarzach. My twierdzimy, że to jest niesmaczne. Romantyczna kolacja, część druga. <laughs> Zapiekliśmy je. Z serkiem, tam z masełkiem. Teraz spróbujemy czosnkowym.
Czosnkowym.
Teraz spróbujemy, nie wiem, czy się uda wyjąć ręcznie.
No, powinno...
No, udało się. No, kawałeczek bułeczki wezmę do tego.
Ja, ja testuję, testuję na tobie.
To jest twoje dzieło, ty... Nie, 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 nie.
Ale ładnie wygląda.
Teraz przynajmniej pachnie ładnie, bo pachnie czosnkiem. Tak może nieestetycznie.
Jest gorąco. Nie no, ścięło się.
Jest smaczne. Jest smaczne.
Jest gorące.
Nie jest absolutnie gorące. Jest smaczne.
Mmm.
Słuchajcie, teraz smakuje, teraz smakuje to naprawdę dobrze.
Ale jest bardzo dobre. Bardzo dobre jest.
Aha. Jak, jak mule teraz.
Mhm.
Taki jest, taki jest smak. Do tego ten serek i, i masełko czosnkowe.
Bardzo to z pieprzem i z czosnkiem, nie?
Mhm. Hmm.
Bardzo dobre. Chyba będę fanem.
No teraz tak. Teraz uważam, że ostrygi są bardzo smaczne.
<laughs> Przetworzone.
Ty może już nie jest więcej.
Co, chcesz mi wszystko zjeść?
Hmm.
No to miała być romantyczna kolacja.
No jest.
Nie, zostaw mi trochę, bo, bo, bo mi zabraknie. Ale dobra.
Mhm.
I jakby było chili, też by było super.
Teraz jest pyszne. Dobra, niestety.
Mało, nie? Myśmy się martwili, że będzie za dużo.
No.
Ale to jest pyszne. Mm.
Teraz tak, w takiej postaci obliżasz palce, słuchajcie.
Bardzo dobre, nie?
Wiem, że niekulturalnie. Dobrze, dobrze. Są smaczne. Naprawdę są rewelacyjne. I to nie jest to, że smakują jak mule.
No.
Tak podobnie troszeczkę, ale, ale nie. No teraz jest, jest super. Teraz jest tak. To jest to. Teraz będziemy fanami ostryg.
Mu ostryg zapiekany, zobacz.
Ale <laughs> sposobem lokerskim. Cytryna się też nie zniszczy. Napiję się soku pomarańczowego z cytryną.
Mm. Ja dam cztery.
Mm, ale pyszne.
Zjadłeś trzy. Da, zabieraj.
Nie.
Mhm. Jedną
No to jedną musiałaś... Jak zjadłaś?
włożyłam tu do środka i mam trzy.
Mm.
Dzielimy się porówno. Proszę.
Ja tam chętnie. Nie będę się sprzeczał w ogóle.
No, białe winko do tego super ekstra. Dobre, nie?
Hmm.
Do powtórzenia.
Tak.
Mm.
Do powtórzenia. W poprzedniej formie absolutnie nie.
Nie, nigdy więcej.
Ale to jest do powtórzenia.
Tak, ale z parmezanem myślę byłoby lepsze. Bo parmezan jest taki bardziej taki
No mo, troszeczkę dodać może parmezanu.
nie za dużo, bo teraz tego sera jest chyba za dużo.
Nie, nie, nie. No. Nie jest.
Ale parmezan byłby, parmezan byłby, hmm.
Słuchajcie, rewelacja. Więc mamy za sobą tą obrzydliwą rzecz. Dla nas, słuchajcie, tak, no nie chcemy, absolutnie nikogo nie chcemy obrażać.
To dla nas. Nie, nie, nie.
Dla nas jest to w formie surowej obrzydliwe.
Smak, wszystko na nie, wszystko. Tam nie, dla nas. Cały czas powtarzamy, dla nas. W formie tak jak jedzą ludzie morza to e, jak najbardziej. Nie wiem, czy akurat oni ser dają, mm, ale akurat w sprzedaży były z serem, dlatego też to nas tak nakierowało.
Dają.
W każdym razie oni to zapiekają lub, lub grillują i wtedy jest rewelacja. I tak możemy jeść ostrygi.
Mhm. Do powtórzenia na pewno.
Więc będziemy kontynuować, ale już nie będziemy was tu zanudzać naszą kolacją.